Wyobraźcie sobie tę twarz. Ten głos. Ten uśmiech, który rozświetlał cały ekran. Znali ich miliony. Byli idolami, ucieleśnieniem marzeń, gwiazdami najjaśniejszego kalibru w szarej rzeczywistości PRL-u. Ale był jeszcze inny świat. Świat, do którego nie prowadziły drzwi do studia filmowego czy teatralnej garderoby. Świat, którego adresem była cela. Świat z kratami zamiast kurtyny. Komunistyczna władza miała swoją własną listę castingową. I rol, które w niej rozdawała, nie miały nic wspólnego ze sztuką. To były role oskarżonych, więźniów, wrogów ludu. A na tej liście znaleźli się również oni. U publiczności, których popularność nie uchroniła przed najsurowszą lekcją życia. Dlaczego? Za co? Co się stało, gdy gasły światła fleszy, a zapalała się policyjna latarka w drzwiach? Poznajcie 8 historii, w których prawdziwy dramat rozgrywał się nie na scenie, ale za zamkniętymi drzwiami aresztów i więzień. Zaczynajmy. A jednym z nich był AndrzejZaorski. Głos, który przez lata bawił całą Polskę w radiowym domowym przedszkolu. Twarz pełna ciepła i charakterystycznego, życzliwego uśmiechu. Mistrz lekkiej, inteligentnej komedii, który wydawał się personifikacją beztroski. Ale nadszedł 13 grudnia 1981 roku. Stan wojenny. Beztroska została wywrócona do góry nogami. Reżim w pierwszej kolejności sięgnął po intelektualistów, artystów, ludzi kultury. Ci, którzy mieli głos, mieli zamilknąć. AndrzejZaorski, jak setki innych, dostał wezwanie. Zamiast do studia radiowego, trafił do ośrodka odosobnienia. Najpierw do więzienia w Białołęce, potem do Jaworza. Jego sceną stała się cela, a publicznością współwięźniowie. Kabareciarz, który rozśmieszał miliony, został uwięziony za sam fakt bycia artystą, za potencjalny, niewygodny głos. Z internowania wyszedł 23 grudnia 1982 roku. Wrócił na scenę. Wrócił do mikrofonu. Ale jak sam wspominał, to doświadczenie odcisnęło na nim nieusuwalne piętno. W głosie mistrza komedii na zawsze został już lekki, gorzki posmak. Posmak wiedzy o tym, jak krucha jest wolność i jak szybko można zamienić scenę na celę, gdy nad twórczością zawisną stalowe skrzydła wojennego stanu. Był jednym z wielu. Komik, który poznał najpoważniejszą rolę swojego życia, rolę więźnia politycznego. A to była tylko jedna z 8 historii. Każda inna, każda tragiczna, a wszystkie połączone tym samym cieniem epoki. A potem była ElżbietaCzyżewska. Fenomen.
Aktorka totalna, której każda rola była wydarzeniem. Gwiazda najprawdziwszego formatu, charyzmatyczna, piękna, uwielbiana. Wydawało się, że cały świat stoi przed nią otworem. I tak też się stało, ale w sposób, który ściągnął na nią gniew władzy. Jej małżeństwo z amerykańskim dziennikarzem Davidem Halberstamem sprawiło, że w oczach reżimu stała się nie tylko artystką, ale i podejrzaną politycznie. Kiedy w 1968 roku wyjechała z mężem do USA, w ojczyźnie stała się osobą niemal wyklętą. A jej powrót do Polski na początku lat 70. nie był triumfalnym comeback. To była pułapka. Inwigilowana, śledzona, odizolowana od przyjaciół i środowiska. Jej nazwisko zniknęło z afiszy. Władza, nie mogąc już odebrać jej talentu, postanowiła złamać ją moralnie i zmusić do milczenia. Kulminacją tego terroru była jedna, pozornie błaha noc w 1973 roku. Awantura w restauracji kameralna. Dla władz idealny pretekst. Zatrzymana, osądzona w ekspresowym tempie pod zarzutem chuligaństwa. Skazana na 48 godzin aresztu. 48 godzin. Dla kogoś innego to nic. Dla największej gwiazdy polskiego kina, przyzwyczajonej do oklasków, a nie do celi, to był akt symbolicznego zniszczenia, publicznego upokorzenia. To był jasny komunikat: patrzcie, co możemy zrobić nawet z taką jak ty. To doświadczenie złamało ją ostatecznie. Wyjechała z Polski, a jej wielka międzynarodowa kariera legła w gruzach. Jej historia to nie opowieść o długim wyroku, ale o celowym, perfidnym okrucieństwie systemu, który potrafił zamienić nawet najdrobniejszy incydent w narzędzie do zniszczenia człowieka. Była gwiazdą, którą nie uwięziono za politykę, ale za to, że ośmieliła się żyć po swojemu. I za to skazano ją na coś gorszego niż więzienie, na wygnanie i zapomnienie we własnej ojczyźnie. Dwie kobiety, dwa różne losy. ElżbietaCzyżewska i, którą przypomnimy za chwilę, ZojaFiodorowa z ZSRR. Łączył je talent, sława i jedna, ponura celna rzeczywistość, w której aktorski dossier mogło w jednej chwili zastąpić więzienne akta. I był JanEnglert. Ucieleśnienie powagi i rzemiosła aktorskiego. Mistrz słowa, władca sceny, który swą obecnością nadawał wagę każdej roli. Człowiek instytucja polskiego teatru, jeszcze zanim nim oficjalnie został. Gdy wybuchł stan wojenny, on, jak wielu jego kolegów, nie miał wątpliwości, po której stoi stronie. 13 grudnia 1981 roku nie zamknął się w domu. Zaangażował się w pomoc internowanym i ich rodzinom, działając w podziemnych strukturach środowiska teatralnego. Był jednym z tych, którzy nie godzili się na zastraszenie. Władza odpowiedziała z całą bezwzględnością.
Nie ominęła go też fala internowań. Trafił do ośrodka odosobnienia w Białołęce. Sceną stała się więzienna cela, a współwięźniami intelektualiści, artyści, przyjaciele. Jak sam wspominał, to było miejsce paradoksalne, miejsce odosobnienia, które stało się jednym z najintensywniejszych salonów dyskusyjnych tamtego czasu. Po zwolnieniu w grudniu 1982 roku nie złamał się. Wręcz przeciwnie. To doświadczenie scementowało jego autorytet nie tylko jako artysty, ale także jako człowieka zasad. Jego późniejsza droga na sam szczyt, do stanowiska dyrektora Teatru Narodowego, nabiera symbolicznego wymiaru. Jego historia jest inna. To nie opowieść o upadku, ale o konsekwencji. O artyście, który za swój cywilny opór zapłacił wolnością, by później wrócić i budować, już w wolnej Polsce, najważniejszą instytucję kultury. Był internowany nie za konkretny czyn, ale za postawę. Za to, że był kimś, kogo głosu reżim bał się w wolnej przestrzeni. Uwięzili ciało, ale nie złamali ducha. Z celi trafił prosto do dyrektorskiego fotela w Narodowym. A wcześniej, na długo zanim został ikoną polskiego kina w rolach cwaniaków i filozofów życia, był MarekKondrat, student PWST. Młody, zdolny, wrażliwy na niesprawiedliwość. Rok 1968 zastał go nie na planie filmowym, ale na uniwersyteckich korytarzach i wśród protestujących kolegów. Marcowy bunt studentów, intelektualistów przeciwko cenzurze i reżimowi. Kondrat, jak wielu młodych artystów, był w samym sercu tych wydarzeń. Nie był jeszcze wielką gwiazdą, był młodym człowiekiem, który chciał wolności słowa. I za to chciał odpowiedzieć. Odpowiedź władzy była brutalna i standardowa – areszt. Zamiast na uczelnię, trafił do więzienia na kilka długich miesięcy. Świat zamienił się z przestrzeni debat i teatralnych prób w zamknięty świat celi, przesłuchań i niepewności. To była przyspieszona, bolesna lekcja o prawdziwej naturze systemu, który miał kulturywać. Wyszedł. Nie złamało go to. Jego kariera rozkwitła, a on sam stał się jednym z najpopularniejszych aktorów. Ale w spojrzeniu, specyficznym, ironicznym przymrużeniu oka, które stało się jego znakiem rozpoznawczym, można czasem dostrzec coś więcej niż tylko komediowy błysk. To jest spojrzenie kogoś, kto bardzo wcześnie zobaczył, jak wygląda władza od spodu, od tej spodniej, represyjnej strony. Jego późniejsze kreacje pełne są inteligentnego dystansu, a czasem gorzkiej satyry na absurd. Może to właśnie tam, wtedy, w celi po marcu 68, narodził się ten szczególny, nieufny cień za uśmiechem. MarekKondrat przeszedł inną drogę. Nie był internowanym dygnitarzem kultury jak Englert. Był buntownikiem, który zapłacił za młodzieńczy zryw, zanim w ogóle stał się gwiazdą. Jego więzienna historia to prolog do wielkiej kariery, mroczny rozdział, który na zawsze został wpisany w jego artystyczny życiorys. A teraz przenieśmy się na wschód, do Związku Radzieckiego, gdzie terror miał skalę nieporównywalną z niczym.
Oto TatianaOkuniewska. Przedwojenna ikona radzieckiego ekranu, bogini o urodzie i charyzmie, które zapierały dech w piersiach. Jej kariera błyskawicznie sięgała szczytu, a życie wydawało się jednym pasmem sukcesów. Lata 40. czas wielkiej czystki i paranoicznego strachu. Okuniewska, przez swój blask i towarzyskie kontakty, zwróciła uwagę samego Ławrentija Berii, potwornego szefa NKWD. Jej odmowa zostania jedną z jego przyjaciółek była wyrokiem. W 1948 roku została aresztowana. Zarzut? Szpiegostwo? Absurdalny, gotowe oskarżenie, którym mielono tysiące istnień. Jej prawdziwą winą była niepokorna uroda i niezgoda na bycie czyjąś własnością. Skazano ją na 10 lat łagrów. Z paryskich sukni i planu filmowego na mróz Kołymy, kopalnię uranu, nieludzką pracę i głód. Gwiazda, która świeciła dla milionów, gasła w nieludzkich warunkach gułagu, gdzie liczyło się tylko przeżycie. Zwolniona po śmierci Stalina w 1954 roku, była już tylko cieniem siebie. Reżim pozwolił jej wrócić do aktorstwa, ale tylko w drugorzędnych rolach. Nigdy nie odzyskała dawnej pozycji. Została złamana. Jej historia to nie epizod, to całkowite unicestwienie człowieka przez maszynę terroru. To przypowieść o tym, jak ZSRR traktował nawet swoje najjaśniejsze perły, jeśli nie chciały lśnić na jego rozkaz, miały zostać zmiażdżone. Porównajmy to na chwilę. Polscy aktorzy przeżywali koszmar internowań i więzień, ale ich system miał jednak pewne, choć kruche, granice. System sowiecki nie miał żadnych. Historia Okuniewskiej to nie więzienna przygoda. To droga krzyżowa przez piekło gułagu. Była nie więźniem politycznym, ale niewolnicą systemu, który pożerał własne dzieci. I to właśnie pokazuje prawdziwą, mroczną przepaść między reżimem, który gnębi, a reżimem, który eksterminuje. I był WładimirWysocki. Głos. Fenomen, który stał się sumieniem swojego pokolenia. Jego chrapliwe, pełne mocy ballady, wykonywane w prywatnych mieszkaniach i na tajnych koncertach, docierały do milionów za pomocą podziemnych nagrań na taśmach magnetofonowych. Był gigantem, któremu oficjalnie odmawiano tytułu gwiazdy. I właśnie to sprawiło, że był dla władzy bardziej niebezpieczny niż jakikolwiek inny artysta. System nie wiedział, jak go ugryźć. Nie mógł go całkiem zdusić, jego popularność była zbyt ogromna. Ale nie mógł też zaakceptować. Jego teksty, pełne prawdy, buntu, alkoholu i rozpaczy, rozbijały lukrowany obraz radzieckiego życia. Był niecenzuralny. Był nieformalny.
Był zagrożeniem. I wtedy system sięgnął po narzędzie, którym nękał każdego niewygodnego człowieka, artykuł o tunejactwie, o pasożytnictwie społecznym. W 1964 roku Wysocki, aktor bez stałego etatu, poeta bez możliwości publikacji, został aresztowany. Kilka tygodni w więzieniu. Formalnie za brak stałego zatrudnienia. W rzeczywistości za bycie sobą. To była przestroga, miesiące w celi prewencyjnej, mającej nauczyć go dyscypliny. To było tylko preludium. Prawdziwym więzieniem Wysockiego nie była cela, w której spędził krótki czas. Jego więzieniem był cały ZSRR, system stałej inwigilacji, zakazów wyjazdów, cenzury, nagonki prasowej. KGB miało na niego teczkę. Jego życie prywatne i artystyczne było areną nieustannej walki. Pił, by udźwignąć tę presję. Śpiewał, by z niej uciec. I ta walka toczyła się w nim samym, to była klatka z własnych demonów, podsycanych przez otaczający go opresyjny świat. Wysocki nigdy nie był długoterminowym więźniem politycznym jak Okuniewskają. Był czymś może nawet bardziej tragicznym, więźniem własnego geniuszu w kraju, który tego geniuszu nie chciał, a jedynie chciał go uciszyć. Jego głos był wolnością, której sam nigdy w pełni nie doświadczył. Zmarł w 1980 roku, wyczerpany tą walką. Jego cela nie miała krat, ale jej mury były ze strachu, hipokryzji i biurokratycznego terroru. I z tej celi jego głos uciekł, by zostać na zawsze. A na samym początku tej ponurej listy jest ZbigniewZapasiewicz. Zanim stał się chodzącym symbolem inteligencji, ironicznego dystansu i aktorskiej maestrii, był po prostu Zbyszkiem, młodym, bystrym studentem PWST w Warszawie. I to właśnie ta młodzieńcza bystrość oraz głód rozmowy o świecie zaprowadziły go do miejsca, gdzie kończyły się wszystkie dyskusje. Był rok 1954. Stalin nie żył, ale Polska wciąż trzęsła się w górście terroru. Młodzi ludzie, intelektualiści, spotykali się, by rozmawiać, wymieniać przemyślenia, czytać. Właśnie za taką rozmowę, a w świetle dokumentów prokuratorskich za rozpowszechnianie kłamliwych wiadomości o Polskiej Rzeczypospolitej Ludowej, Zapasiewicz został aresztowany. Wyrok: 1 rok więzienia. Dla dwudziestoparoletniego człowieka to była wieczność. Trafił za kraty, do świata zupełnie obcego artyście, świata przemocy, szarości i totalnej kontroli. To nie był protest jak w 68, nie internowanie jak w stanie wojennym. To była klasyczna stalinowska represja za myślenie. Wyszedł po roku. To doświadczenie odcisnęło na nim piętno, które stało się częścią jego aktorskiego dna. Czy to właśnie tam, w więziennej celi, wykuł się ten niepowtarzalny, chłodny, przenikliwy styl? Ten specyficzny rodzaj gry, w której każdy gest i spojrzenie zdają się mówić: widziałem więcej. Wiem, jak to działa. Nie dasz się nabrać na pozory.
Zapasiewicz to przykład pierwszej fali. Ofiara najciemniejszych lat stalinizmu, który przetrwał, by stać się jednym z filarów polskiego teatru i kina. Jego historia jest jak scenariusz. Młody idealista spotyka bezduszny system i zostaje przez niego naznaczony. Ale to naznaczenie nie złamało artysty, przekształciło go w najostrzejsze narzędzie, w aktora, który potrafił bezlitośnie obnażać prawdę o mechanizmach władzy i ludzkiej duszy. Z celi trafił nie na margines, ale na sam szczyt Parnasu. Jego rok za kratami był prawdopodobnie najcięższą, najbardziej dojrzałą rolą przygotowawczą, jaką mógł przejść. I wreszcie ZojaFiodorowa. Symbol przedwojennego, świetlistego Hollywood Związku Radzieckiego. Gwiazda komedii muzycznych, której uśmiech rozbrajał ekran. Jej życie mogłoby być scenariuszem bajki o Kopciuszku z fabryki, który podbija kraj. Ale w ZSRR bajki bardzo szybko zamieniały się w koszmar. Jej prawdziwą winą było uczucie. W czasie wojny, kiedy Moskwa była sojuszniczką Zachodu, nawiązała romans z amerykańskim dyplomatą Jacksonem Tate E.M. Urodziła mu nawet córkę. W tamtej chwili było to może ryzykowne, ale nie zdradzieckie. Jednak gdy po wojnie Wielki Sojusz rozpadł się, a żelazna kurtyna opadła, to uczucie stało się dla reżimu aktem oskarżenia. W 1946 roku, w samym apogeum stalinowskich czystek, została aresztowana przez MGB. Zarzut: szpiegostwo na rzecz Wielkiej Brytanii i Stanów Zjednoczonych. Paranoiczna logika systemu była prosta. Skoro kochała Amerykanina, musiała kochać też jego kraj i sprzedawać mu tajemnice. W rzeczywistości była zakładniczką zimnej wojny, która zaczęła się na długo przed jej oficjalnym ogłoszeniem. Wyrok był potworny, 25 lat obozu pracy. Dla porównania, mordercy dostawali mniej. Z paryskich pereł i jedwabnych sukien prosto do baraku na Kołymie, do pracy w lodzie przy wyrębie tajgi. Jej piękno, którym zachwycał się cały kraj, w gułagu nie miało żadnej wartości. Liczyła się tylko siła do przetrwania kolejnego dnia. Zwolniono ją w 1955 roku, po śmierci Stalina i odwilży. Wyszła jako złamana kobieta. Próbowała wrócić do kina, ale była już tylko cieniem dawnej siebie. System nie tylko ukradł jej najlepsze lata, ukradł jej tożsamość, radość, talent. ZojaFiodorowa nie odzyskała nigdy niczego. Jej historia to najczystsza ilustracja stalinowskiego terroru, całkowite, mechaniczne zniszczenie jednostki pod pretekstem obrony państwa. Nie miała procesu, miała egzekucję z odroczonym wykonaniem. Przyjrzyjcie się tym 8 historiom raz jeszcze. Od Zapasiewicza, który wyszedł z celi, by stać się królem, po Fiodorową, która wyszła z łagru jako żywy trup. To jest pełna skala. To jest spektrum przemocy systemu od represji, która hartuje, po represję, która unicestwia. Wszyscy oni, Polacy i Rosjanie, stali po tej samej, złej stronie krat. Ale kraty za żelazną kurtyną były grubsze, a klucze cięższe. Koniec.